Dobry wieczór, kochani, witam Was wszystkich bardzo cieplutko i bardzo serdecznie na Magicznej. Kochani moi, lecimy sobie za chwileczkę z kartą dnia. Jednakże na samym wstępie chcę tutaj powiedzieć i przypomnieć, ponieważ grupa facebookowa dała mi taką informację, że zbyt mało mówię o tym, co robię, co czynię, jakie usługi wykonuję, jakie są aktualne promocje i tego typu rzeczy. No kochani, fakt, ja nie jestem osobą reklamującą się tu i ówdzie, jak większość z Was chyba o tym wie, ale faktycznie, jeżeli ktoś chciałby z czegoś skorzystać, to mógłby pewne tematy, że tak powiem, no przeoczyć. Dlatego nadmienię, kochani, że trwają zapisy na horoskopy na rok 2026. Będą one obejmować miłość, pracę z finansami. Wszystkie osoby chętne na to, żeby taki horoskop sobie wykonać na cały rok 26, zapraszam serdecznie, prywatnie do siebie. I tutaj w czasóweczce zostawię Wam możliwość, jak możecie się ze mną skontaktować. Tymczasem, moi drodzy, lecimy sobie z kartami dnia na środę i na czwartek. No i zobaczymy, co też ciekawego te dwa dni nam wszystkim, kochani, przyniosą. Co się będzie działo u każdego znaku zodiaku, moi drodzy, 12 i 13 listopada. Co się będzie działo u każdego? Świetnie, świetnie. Nawet powiedziałabym, że ekstra, kochani, przy Was się schylę. Schylona zostałam, podniosłam karty. Więc jeszcze raz, co się będzie działo 12 i 13 listopada u każdego znaku zodiaku. Ok. Kochani, lecimy i zaczynamy od baranka. Co u baranka środa, czwartek? Środa, czwartek u baranka, moi drodzy, albo nie wiem, jeżeli są jakieś osoby, które źle się czują, są jakieś przeziębione, schorowane, czy jakieś tam, no to albo przykładowo jeszcze nie jesteście, nie? Ale jutro rano się obudzicie i powiecie, Magda, <laughs> nie wiem, kaszlu dostałam. No może tak być. To takie osoby tutaj gdzieś przeziębione mogą jeszcze w tą środę i mogą w czwartek albo zacząć od środy mi tutaj chorować, bo to jest taka karta, gdzie my bardzo często, co prawda ta talia trochę inaczej to pokazuje, ale zaraz do tego dojdziemy, mogą po prostu położyć się do łóżka, no i zwyczajnie, kochani, kurować się pod ciepłą kołderką, z herbatką z cytrynką, a słuchajcie, nie wiem, z jakimiś <laughs> tabletkami, które, że tak powiem, zażywacie bardzo często na jakieś tego typu przypadłości, no i się kurujecie, odpoczywacie, nie robiąc nic, tak? Więc to taka karta osłabienia i niczego nie robienia. Oczywiście mogą być takie barany, które mają lenia i też, <laughs> słuchajcie, nie tyle, że chorują czy cokolwiek z tych rzeczy, Ale gdzieś mówią, nie wiem, Magda, nie mam formy, nie mam energii, nie chce mi się, siedzę na tyłku i za specjalnie nic w tą środę i czwartek nie będę robić. Też tak może być. Ale słuchajcie, są też jakieś barany, które na coś już nie mogą patrzeć. A w tej talii, <laughs> kochani, w tej talii. To jest taka opcja, nie machnę ręką, <coughs> nie kiwnę palcem, nie chcę już tutaj na coś patrzeć, nie chcę się tym zajmować, nie kręci mnie to, nie jara mnie to, po prostu nic nie będę robić. I też tutaj taki baran się nam może pokazać. Sprawdzamy byka. U byka, słuchajcie, jakiś powód do cieszenia się w rodzinie, zwłaszcza jeżeli chodzi o dom, rodzinę, no okej, relacje również, tak, bo ja tutaj nie będę się jakby upierać, że to chodzi o męża, żonę, dzieci. To też mogą być jakieś, powiedzmy, inne relacje, które z kimś na przykład macie i mamy tutaj powód do cieszenia się, tak jakby, słuchajcie, mile spędzony czas razem, dobre wieści, dobre wiadomości, coś tutaj pozytywnego, co może wpłynąć na nastrój wszystkich domowników, czy też właśnie osób, o których mowa. Ponadto spotkania, ponadto randki, umowy biznesowe, spotkania biznesowe, które też mogą się nam tutaj, kochani, bardzo mocno pokazać, uwydatnić, tak? Jeżeli ktoś z Was ma związek, relację taką, gdzie nie mieszkacie razem, ale załóżmy się spotykacie, kochacie, to widać tutaj, że osoba będzie lgnęła do tego, żeby z Wami się zobaczyć, a ponadto chce tą relację rozwijać, tak? Bo to jest bardzo często też karta zaręczyn, zaślubin. Ja nie mówię, że w środę i czwartek przed bykiem ktoś klękać będzie, ale z całą pewnością osoba jest zaangażowana i chce tą relację z Wami rozwijać. Bardzo dobry czas. Co u bliźniąt? Środa, czwartek? Bliźnięta są gotowe do czegoś albo wyczekują czegoś. Tutaj musicie sobie jakby ustawić się, bliźnięta, po tej stronie, która będzie Wam bardziej pasowała, ale ewidentnie jest to karta, gdzie ktoś, nie wiem, pakuje się, wyjeżdża gdzieś, chce coś robić, chce coś zaplanować, przygotowywuje się do czegoś i tej gotowości w środę bądź w czwartek nabiera. Tak, tutaj mamy ewidentnie, słuchajcie, spakowanego jakiegoś tam gościa, który mówi, dobra, ja wszystko już mam, wszystko ogarnąłem, ogarnęłam, jestem gotowy, mogę działać, mogę robić. Nieważne co. Są też tutaj bliźnięta pokazane, które będą czekać za czymś albo za kimś. Możecie czekać za wszystkim. Czy Zenek się odezwie, czy przyjdzie paczka, czy dotrze list, nie wiem, czy ktoś na coś się zdecyduje, czy ktoś podejmie decyzję i możecie, nie wiem, czy przybędzie gość do mnie w środę czy w czwartek, bo to jest taka karta wypatrywania, takiej jakby czekania za czymś, wypatrywania czegoś.
No i tutaj w środę bądź w czwartek, może przez 2 dni nawet, w takiej właśnie wypatrywaniu czy gotowości możecie być. Rak. U raka jakieś łzy. Nie wiem z jakiego powodu. Kryśka na pewno nie, bo to bym wiedziała. <laughs> Przynajmniej po jej wpisach nie wychodzi na to, żeby tam były jakieś powody do smutku, żalu, ale jakiś rak ubolewa nad czymś. To jest takie troszeczkę, słuchajcie, u co niektórych wracanie do jakichś tam, słuchajcie, starych, zaległych spraw, które się już wydarzyły bardzo często i to jest taki płacz nad tym, że coś nie poszło, że coś nie wyszło, że no dobra, mleko się wylało, no a miało być inaczej. Ja nie mówię, że tutaj będziecie chlipać mi w poduszki wszyscy, płakać, wiecie, smarkać w chusteczki, ale to jest takie, wiecie, taki powrót do czegoś, co nie poszło tak, jakby rak chciał, no i rak zamiast się mieć to już generalnie wszystko gdzieś, to on tak będzie się nad tym skupiał i będzie smutny. Taki, wiecie, o Jezu, no szkoda, no tak miało być fajnie. To jest coś takiego. No. Co u lwa? U lwa, słuchajcie, może być bardzo mocno postawiona intuicja jutro, która może Wam wiele rzeczy podpowiadać, więc drogie lwy, jeżeli Wam coś tam będzie sugerowała ta intuicja, to słuchajcie, jakby nie spychajcie jej na margines, bo ona będzie wyraźnie Wam chciała coś pokazać. To tak na marginesie. Ponadto jest to taka karta, w której nie dowierzacie czemuś, komuś. Czujecie, że coś jest na rzeczy, że coś tam śmierdzi w kącie, <laughs> posprzątać w razie czego, ale że coś nie pasuje, no nie mogę spokojnie i optymistycznie na coś patrzeć, bo czuję gdzieś tam, że coś może być nie tak. I możecie, słuchajcie, tak troszeczkę w niespokojnym tonie być, no ja nie wiem, czy to się uda, ja nie wiem, czy to pójdzie, no ja nie wiem, co o tym sądzić, ale czuję, że może być coś na rzeczy. I możecie takie troszeczkę niespokojne w czymś być, chcieć coś dojrzeć, prześwietlić, słuchajcie, nie wiem, dostrzec, kopać w czymś. Niektórzy mogą przyjść na karty. Magda, weź mi postaw karty, bo czuję, że jest coś nie tak. <laughs> Daję Wam taki przykład. Ale coś w ten deseń może być. No chyba że to jest ktoś, kto, słuchajcie, depcze Wam po piętach. To też musicie mieć na uwadze. Panienka. U panienki środa, czwartek, działanie. Macie, słuchajcie, coś do załatwienia. Macie coś do zrobienia. Nie wiem co, nie wiem. Ale macie jakieś wytyczne w głowie i na przykład, nie wiem, czy Greta nas jeszcze słucha, czy nie, ale może na przykład powiedzieć: Magda, ja w środę muszę zrobić to, a w czwartek tamto. Tu będę robić porządki, tu się zajmę pracą albo czymkolwiek innym i macie już jakiś plan działania. No i tak jakbyście nie chciały tego odpuścić. To jest taka opcja, póki nie załatwię i nie dojdę, nie zrobię tego, to nie odpuszczę tematu. I będziecie działać. Bardzo pozytywna energia w ogóle panny, więc warto ją faktycznie wykorzystać, bo jeżeli Nawet faktycznie coś musicie załatwić, podziałać. I nie wiem, i wstaniecie sobie jutro i powiecie, a to dobra, może to przełożę na piątek. <laughs> No to ja bym bardziej powiedziała, żeby to zostawić i jednak podziałać, bo uda Wam się dopiąć celu, czyli że zrobicie to i będziecie mieć to z głowy i zrobicie to też takie jakby troszeczkę w fazie, że nie będziecie przemęczone, nie będziecie jakieś takie, wiecie, no nieraz takie na przymusie to musiały robić. Jeżeli są panny, które mają romanse, no to tutaj ten romans bardzo pozytywnie jest pokazany, czyli taki trochę, wiecie, działający, coś się tutaj dzieje. Dobra, co uwagi? Uwagi, słuchajcie, może być bardzo poważna rozmowa z kimś. Być może z kobietą jakąś, jeżeli wy jesteście kobietą, no to laska z laską, albo jeżeli jesteście mężczyzną, no to być może, słuchajcie, z jakąś kobietą. Możecie wy tą rozmowę wywołać, ale i równorzędnie może też tak być, że to ta osoba zacznie tą rozmowę z wami, tak? I powie, my musimy sobie tutaj wszystko ustalić, pogadać, czy cokolwiek z tych rzeczy. Albo zacznie się tak, a nie inaczej zachowywać, że dojdzie poprzez zachowanie tej osoby do poważnej rozmowy, tak? Czyli na przykład będziecie patrzeć, co ta osoba czyni, robi i stwierdzicie, no nie, ja muszę coś powiedzieć, ja muszę się odezwać. Jeżeli nawet to wszystko nie będzie takie jakby sprowokowane, czy też w jakiś sposób rzucające Wam się na oczy, drogie wagi, to jest tutaj pokazana taka sytuacja, która po prostu może mówić o tym, że dojdzie do jakiejś poważniejszej rozmowy pomiędzy Wami a kimś. Ustalania czegoś, decydowania o czymś, wymiany zdań, być może na jakiś ważny temat. Jest to również, jeżeli by nie było rozmowy, jest to taka karta głębokich przemyśleń, głębokich analiz, układania planu czy strategii i powiedziałabym kierowania się głową, a nie sercem. Tak jakby ktoś mówił, nie no ja muszę tutaj faktycznie o czymś zadecydować. Będzie wiało wówczas odwagi lodem, chłodem, dystansem, ale waga musi sobie wszystko, słuchajcie, skrupulatnie być może przemyśleć. Skorpion. U Skorpiona za to rozkwit i rozwój, zadbanie o siebie, zadbanie o dom, związek, dzieci, relacje, upewnienie się w czymś. Taki fajny, słuchajcie, czas, w którym możecie powiedzieć, jest wszystko ok, Magda, nie muszę się tutaj o nic martwić. Wszystko się poukładało, wszystko idzie zgodnie z rytmem, takim jakbym chciał, chciała i jest po prostu dobrze. Mam pracę, mam kasę, mam związek, kocham kogoś i jestem po prostu taka, no mówię, taki rozkwit, rozwój, pewność czegoś. Co niektórzy z Was mogą polecieć w środę bądź w czwartek robić się na bóstwo. Słuchajcie, Mówię to bardziej dla kobiet oczywiście, ale niekoniecznie, bo mężczyźni też dbają o siebie, chodzą po fryzjerach, słuchajcie, różnych tam innych. I tutaj być może to jest również zadbanie o siebie od strony takiego, wiecie, takiej opcji beauty, gdzie możecie wyjść z tego zadowolone. Więc jeżeli ktoś mówi, Magda, powinnam w tym tygodniu iść do fryzjera albo coś, to idźcie, bo będziecie zadowolone z usługi. Tak bym to powiedziała. No dobra, strzelec. Ach, domykacie jakiś cykl, kochane strzelce. Nie wiem, słuchajcie, tylko jaki. To może tak naprawdę, kochani, być wszystko, bo to jest taka jeszcze opcja, gdzie strzelec jedną nogą w czymś jest, ale ma plan i otwiera się na coś zupełnie nowego. Nie wiem, słuchajcie, związki, relacje, praca, przeprowadzki, wyjazdy, nie wnikam. Ale stoimy sobie, wiecie, tak jak w progu drzwi, na zasadzie stoję sobie tu, ale mam plan, widzę przyszłość, wiem, czego chcę, no to czas już dostawić tą drugą nogę i polecieć po prostu w kierunku tego, co przede mną. Możecie, słuchajcie, faktycznie zamykać jakieś stare drzwi, domykać jakieś pewne sprawy i otwierać się na zupełnie coś nowego. Pięknie. Koziorożec. Ciężar. <laughs> Nie wiem jaki, słuchajcie, ale jest jakieś obciążenie, jest jakiś ciężar. Słuchajcie, możecie się nawet, wiecie, tak fizycznie troszeczkę przeciążyć. Za dużo pracy, za dużo obowiązków, może zmęczenie energetyczne, tak? Może jakieś, słuchajcie, problemy, czy też myśli, tematy, które będą Wam chodzić po głowie i koziorożec po prostu może tym odczuć przez takie właśnie myślenie, obciążenie, Jezu, to, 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 to i może poczuć, że jest to takie ciężkie dla niego, że już nie chciałby, żeby to było, że nie chciałby o tym myśleć, chciałby już mieć coś z głowy i poczuć taką lekkość i fajność. Pozostałe koziorożce mogą zwyczajnie po prostu być bardziej takie, bym powiedziała, wiecie, jak się nieraz przychodzi do domu, tam z jakiejś pracy, czy coś tam się robi, nieważne. I możecie mówić, Jezu, jaka ja jestem dzisiaj zmęczona, nie mam na nic siły. I to może być tylko to. Ale taki, wiecie, no takie, nie mam na coś siły, jestem zmęczona, już nie wiem, chciałabym, żeby ten ciężar ze mnie zszedł, albo żeby muszę odpocząć, bo za dużo się napracowałam, albo po prostu ogólnie czuję takie zmęczenie. U koziorożców może się pojawić. Wodnik. U wodnika, no cóż, musicie za czymś poczekać. <laughs> Nie wiem, kochani, za czym. Może to być u każdego z Was coś innego, ale mamy pokazaną kartę bądź cierpliwy, bądź cierpliwa. Musisz usiąść na tyłku i poczekać. Może Ty sama musisz, drogi wodniku, do czegoś dojrzeć.
Bo nieraz jest tak, że być może od Was ktoś coś wymaga albo coś od Was chce. A wodnik choćby i nawet, słuchajcie, no wiedział o tym, że powinien tutaj wykonać jakiś ruch, to nie jest na to gotowy. On pokazuje się tutaj jako osoba, no wiem, no wiem, no wiem, ale no nie czuję tego, no nie potrafię tego zrobić. Być może, słuchajcie, do czegoś nie jesteście dojrzałe. Musicie tutaj dać sobie odrobinę więcej czasu, bo na chwilę obecną, gdybyście mieli coś zrobić, zrobicie to bez przekonania, tak? Ale może też tak być, że będziecie czekać za tym, co się wydarzy, co kto powie, jak coś się potoczy, nieważne. No to tutaj w środę i w czwartek przynajmniej, no u Was te czekanie będzie, no niestety nadal trwać, bo tutaj nie przychodzą jeszcze, że tak powiem, te owoce, za którymi czekacie. No i ryby. Wow! Energia wybuchnie. Słuchajcie, szaleństwo jakieś. Dostajecie możliwość nowego początku, nowej drogi, rozpoczęcia i zasadzenia nowego drzewa. Nowe drzewo to może być, kochani, wszystko, tak? To może być rozpoczęcie planu, to może być rozpoczęcie nowej pracy, nowego zadania, nowego zlecenia. Słuchajcie, naprawdę nowego związku. U każdego z Was może to być coś innego, bo to jest takie, wiecie, dostajemy sadzonkę i Wy teraz ją macie już w ręku, macie pełno energii, pełno pasji, pełno takiego zaangażowania, czujecie się fantastycznie i tak jakbyście mówili, dobra, no to zaczynamy i ja się w to angażuję. Więc drogie ryby, mega świetna energia przed Wami. Słońca, no to by było na tyle, jeżeli chodzi o środę i o czwartek. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, jak te karty czujecie, jak one z Wami rezonują. Słuchajcie, wszystkich gorąco pozdrawiam, wszystkich gorąco ściskam. Jeszcze raz nadmieniam, jeżeli ktoś z Was chce horoskop na rok 2026, zapraszam, słuchajcie, do siebie prywatnie, nie gryzę, bo co niektórzy mówią, że się odważyli napisać. Nie gryzę, kochani, nie gryzę, więc porozmawiamy, podyskutujemy, wszystko Wam wyjaśnię. Tymczasem życzę Wam cudownego, wtorkowego przyświęcie, słuchajcie, tutaj, które w Polsce jest, wieczoru. Buziaki.